Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę oznacza być oświeconym? Historia Buddy to opowieść o człowieku, który zrezygnował z królewskich przywilejów, by odnaleźć odpowiedzi na najważniejsze pytania ludzkości. Kim był Siddhartha Gautama, znany jako Budda, i dlaczego jego nauki przetrwały ponad dwa tysiące lat? W dzisiejszym filmie zanurzymy się w fascynujący świat buddyzmu. Odkryjemy drogę Buddy do oświecenia, jego najważniejsze nauki oraz to, jak zmienił sposób, w jaki patrzymy na życie, cierpienie i szczęście. Siddhartha Gautama urodził się jako książę w bogatym i potężnym królestwie. Jego ojciec zrobił wszystko, by chronić go przed cierpieniem świata. Pałac, w którym mieszkał, był jak złota klatka, pełna luksusu i rozrywek. Siddhartha miał wszystko, co można sobie wyobrazić. Ale to nie przynosiło mu szczęścia. Pewnego dnia postanowił wyjść poza mury pałacu i tam po raz pierwszy zobaczył starość, chorobę i śmierć. Te spotkania wstrząsnęły nim do głębi. Zrozumiał, że cierpienie dotyka każdego człowieka, niezależnie od jego bogactwa czy statusu. Nie mogąc odnaleźć sensu w swoim dotychczasowym życiu, opuścił pałac, żonę i nowonarodzonego syna, by szukać odpowiedzi. Przez wiele lat Siddhartha praktykował surowy ascetyzm, odmawiając sobie jedzenia, snu i komfortu, wierząc, że to go doprowadzi do oświecenia. Jednak z czasem zdał sobie sprawę, że skrajne wyrzeczenia są tak samo bezowocne jak życie w luksusie. Postanowił znaleźć drogę pośrednią, balans między nadmiarem a wyrzeczeniem. Pod drzewem Bodhi Siddhartha pogrążył się w głębokiej medytacji, zdeterminowany, by odkryć prawdę o cierpieniu i sensie życia. Po wielu dniach wreszcie osiągnął stan oświecenia. Stał się Buddą, przebudzonym. Odkrył, że kluczem do wyzwolenia jest zrozumienie, że pragnienia i przywiązania są źródłem cierpienia. I to właśnie ta prawda miała na zawsze odmienić losy milionów ludzi na całym świecie. Po osiągnięciu oświecenia Budda podzielił się swoją wiedzą z uczniami, prezentując cztery szlachetne prawdy, podstawowe zasady, które odkrył. To one stanowią fundament buddyjskiej filozofii. Pierwsza prawda jest prosta, ale głęboka. Cierpienie istnieje. Wszyscy doświadczamy bólu, czy to fizycznego, emocjonalnego, czy egzystencjalnego. Nic nie trwa wiecznie, a zmienność świata przynosi zarówno radości, jak i smutki. Druga prawda wskazuje na przyczynę cierpienia. Cierpienie wynika z pragnień i przywiązań. Chcemy więcej, więcej sukcesów, więcej rzeczy materialnych, więcej przyjemności. Te pragnienia są jak ogień, który nigdy nie zostaje ugaszony.
Ale Budda dał nam nadzieję. Trzecia prawda mówi, że możliwe jest zakończenie cierpienia. Nie musimy być niewolnikami swoich pragnień. Możemy odnaleźć spokój i równowagę. Jak to zrobić? Odpowiedzią jest czwarta prawda. To ośmioraka ścieżka, czyli zestaw zasad, które mają pomóc nam żyć w harmonii. Na czym ona polega? To osiem kroków, które pomagają nam kierować swoim życiem. Właściwe zrozumienie. Zrozumienie, że nasze pragnienia prowadzą do cierpienia. Właściwa myśl. Myślenie o innych z życzliwością i współczuciem. Właściwa mowa. Unikanie kłamstw i krzywdzących słów. Właściwe działanie, postępowanie etycznie, unikanie przemocy. Właściwy sposób życia, wybieranie pracy, która nie szkodzi innym. Właściwy wysiłek, staranie się unikać złych myśli i działań. Właściwa uważność, bycie świadomym chwili obecnej, bez oceniania. Właściwa koncentracja, medytacja i skupienie, które prowadzą do wewnętrznego spokoju. Te zasady nie są jedynie duchowymi koncepcjami, są praktycznymi narzędziami do lepszego życia. Wyobraź sobie, że zamiast gonić za czymś nieosiągalnym, możesz znaleźć wewnętrzną równowagę, będąc bardziej świadomym siebie i swoich działań. To właśnie oferuje nam Budda, drogę ku wolności od cierpienia. Po śmierci Buddy jego nauki zaczęły się rozprzestrzeniać na całym świecie. Jednak w różnych regionach buddyzm przybierał różne formy, tworząc trzy główne tradycje: Theravada, Mahajana i Wadżrajana. Zacznijmy od Theravady, która jest uważana za najstarszą formę buddyzmu. Theravada, znana także jako szkoła starszych, dominuje w krajach takich jak Sri Lanka, Tajlandia, Birma i Laos. W tej tradycji nacisk kładzie się na indywidualne dążenie do oświecenia przez medytację i dyscyplinę. Mnisi odgrywają tu kluczową rolę, a nauki oparte są głównie na Tipitace, czyli najstarszych pismach buddyjskich. W Therawadzie oświecenie jest celem osiągalnym dla nielicznych, szczególnie mnichów, którzy poświęcają życie duchowej praktyce. Następnie mamy Mahajanę, czyli Wielki Wóz, która rozwijała się głównie w Chinach, Japonii, Korei i Wietnamie. W przeciwieństwie do Theravady, Mahajana kładzie większy nacisk na pomoc wszystkim istotom w osiągnięciu oświecenia, a nie tylko na indywidualne zbawienie. Jednym z kluczowych pojęć jest tutaj bodhisattva, istota, która osiągnęła oświecenie, ale decyduje się pozostać w cyklu reinkarnacji, aby pomagać innym. W tej tradycji pojawiły się także nowe szkoły, takie jak Zen w Japonii czy buddyzm czystej krainy w Chinach, które koncentrują się na różnych metodach duchowej praktyki.
Na końcu mamy Wadżrajanę, znaną również jako taniec diamentu lub buddyzm tybetański. To najbardziej mistyczna forma buddyzmu, obecna głównie w Tybecie, Nepalu, Butanie i Mongolii. Wadżrajana łączy w sobie elementy Mahajany, ale dodaje praktyki tantryczne, mantry i rytuały, które mają na celu przyspieszenie drogi do oświecenia. Jest to buddyzm pełen symboliki, wizualizacji i medytacyjnych technik, a jego duchowi przewodnicy, tacy jak Dalaj Lama, odgrywają centralną rolę. Jak widać, choć wszystkie te tradycje opierają się na naukach Buddy, każda z nich ma swoją unikalną ścieżkę i interpretację duchowego życia. Dzięki różnorodności kultur buddyzm rozwinął się w różne sposoby, dostosowując się do potrzeb i warunków społeczeństw, które go przyjęły. Buddyzm to nie tylko filozofia, to także bogaty zbiór opowieści i legend, które wciągają w świat duchowych poszukiwań i wyzwań. Jednym z najbardziej fascynujących zbiorów tych historii są Jataki, opowieści o poprzednich wcieleniach Buddy. Według tych legend, zanim Budda osiągnął oświecenie jako Siddhartha Gautama, przechodził przez niezliczone wcielenia, w których doskonalił swoje cnoty. W każdej z tych historii Budda występuje jako zwierzę, człowiek lub bóstwo, a każda opowieść ukazuje jego mądrość, współczucie i determinację. Jedną z najbardziej znanych historii jest opowieść o królu Siwi. Budda wciela się w króla, który był znany ze swojej ogromnej hojności. Pewnego dnia Bóg Indra, chcąc wystawić króla na próbę, pojawił się jako ślepiec i poprosił o jedno z jego oczu. Bez wahania król oddał swoje oko. Kiedy Bóg zażądał drugiego, król również je oddał. Tym gestem Budda ukazał najczystszą formę współczucia i bezinteresowności. Inną, fascynującą historią jest Jataka o mądrym królu. W tej opowieści Budda wciela się w mądrego władcę, który musi rozwiązać konflikt między dwoma kobietami twierdzącymi, że są matkami tego samego dziecka. Historia przypomina biblijną opowieść o królu Salomonie. Budda proponuje, aby podzielić dziecko na pół, ale prawdziwa matka z miłości do dziecka oddaje je drugiej kobiecie. Budda w ten sposób odkrywa prawdę, ukazując swoją zdolność do rozumienia ludzkiej natury. Każda z tych historii uczy nas, że prawdziwe oświecenie nie jest celem samym w sobie. Jest darem, który można ofiarować innym poprzez nasze codzienne działania. Buddyzm, jak każda wielka tradycja duchowa, pełen jest symboli, które mają głębokie znaczenie i pomagają zrozumieć nauki Buddy. Oto kilka najważniejszych z nich, które są nieodłącznie związane z buddyzmem.
Lotos. Ten piękny kwiat symbolizuje czystość i duchowy rozwój. Lotos wyrasta z mętnego, błotnistego dna, ale kwitnie na powierzchni wody, czysty i nietknięty przez brud. W buddyzmie to potężna metafora dla ludzkiej duszy. Mimo cierpienia i chaosu świata można odnaleźć wewnętrzną czystość i oświecenie. Budda często jest przedstawiany siedzący na kwiecie lotosu, co symbolizuje jego transcendentną naturę. Drzewo Bodhi. To pod tym drzewem Budda osiągnął oświecenie po wielu dniach medytacji. Drzewo Bodhi stało się symbolem przebudzenia i duchowej świadomości. Koło Dharmy, znane również jako Dharma Chakra, symbolizuje nauki Buddy oraz cykl życia, śmierci i odrodzenia. Koło ma osiem szprych, które reprezentują ośmioraką ścieżkę, drogę prowadzącą do oświecenia. Mudry to specjalne gesty rąk, które Budda wykonuje na różnych wizerunkach i posągach. Każda mudra ma swoje unikalne znaczenie. Na przykład Bhumisparsha mudra, gdzie Budda dotyka ziemi jedną ręką, symbolizuje moment, gdy Budda wezwał ziemię na świadka swojego oświecenia. Buddyzm, choć ma swoje korzenie w Azji, zdobywa popularność także na Zachodzie, gdzie jego praktyki, takie jak medytacja i mindfulness, stały się integralną częścią codziennego życia wielu ludzi. Medytacja to jedna z najważniejszych praktyk buddyjskich, która pozwala wyciszyć umysł i odnaleźć wewnętrzny spokój. W dzisiejszym zabieganym świecie, gdzie jesteśmy bombardowani bodźcami z każdej strony, medytacja staje się ucieczką i sposobem na odnalezienie harmonii. Ludzie na całym świecie medytują, nie tylko po to, aby zbliżyć się do duchowego przebudzenia, ale także po to, aby radzić sobie z codziennymi wyzwaniami, takimi jak stres, lęki czy brak koncentracji. Również mindfulness, czyli uważność, stała się niezwykle popularna, szczególnie w zachodnich społeczeństwach. Praktyka ta, będąca jednym z elementów ośmiorakiej ścieżki, uczy, jak żyć w pełni świadomie w danym momencie, bez oceniania i rozpraszania się. Współczesna psychologia często korzysta z technik mindfulness, aby pomóc pacjentom radzić sobie z depresją, lękami czy wypaleniem zawodowym. Stało się to mostem między duchowością a nauką, pokazując, jak nauki Buddy mogą wpłynąć na poprawę jakości życia. Współczesny buddyzm pokazuje, że jego nauki nie są ograniczone do odległych klasztorów czy wyłącznie religijnych rytuałów. To żywa tradycja, która wciąż ewoluuje i znajduje swoje miejsce w nowoczesnym świecie, odpowiadając na potrzeby dzisiejszych społeczeństw. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz udostępnienia go znajomym.
Każdy like i komentarz pomagają dotrzeć do większej liczby osób i sprawiają, że mogę tworzyć dla Was jeszcze więcej ciekawych treści. Nie zapomnijcie również subskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów o mitologii i duchowości. W kolejnych odcinkach zbadamy jeszcze więcej fascynujących tematów, które z pewnością Was zainteresują. Dziękuję za Waszą obecność i do zobaczenia w następnym odcinku.